Radny napisał list otwarty do prezydenta Legnicy w sprawie cen za wywóz nieczystości, po tym jak na obniżkę zdecydowały się władze Jeleniej Góry.
Na pewno można porównywać te nasze miasta, ponieważ one są bardzo podobne. Wielkościowo, społecznie one są bardzo do siebie zbliżone. Dlaczego jakby forma listu otwartego? Ano dlatego, że no tutaj w Radzie Miasta bardzo ciężko jakby przekonać i klub prezydenta Krzakowskiego, i SLD do tego, żeby taką decyzję o obniżeniu tych stawek podjąć.
Próby były już podejmowane, ale prezydent na to się nie godzi i tłumaczy, że trzeba czekać i obserwować, jak funkcjonuje system.
Mam nadzieję, że prezydent Krzakowski i jego klub wyborczy, Sojusz Lewicy Demokratycznej, przychylą się do naszej propozycji o obniżeniu tych stawek. Radni zaproponowali takie rozwiązanie i aż się prosi, żeby z niego skorzystać.
Jednak nic nie wskazuje na to, żeby władze Legnicy na obniżkę w ciągu najbliższych miesięcy się zdecydowały. Skowrońskiego wspiera radny Frost.
Ja uważam, że o tych sprawach trzeba mówić głośno i publicznie. W tym sensie udzielam jakby pełnego poparcia tego typu inicjatywom. Problem polega teraz na czymś innym, a mianowicie w świetle decyzji Trybunału Konstytucyjnego, który uchylił pewne przepisy ustawy, będzie ciężko teraz przeprowadzić jakąkolwiek zmianę, także i stawek. Tym bardziej jest żal, że Rada nie zdecydowała się, czy radni nie zdecydowali się obniżyć tych stawek wtedy, kiedy myśmy to proponowali.
Jednak w Jeleniej Górze na obniżkę zdecydowano się już po wyroku Trybunału Konstytucyjnego.